Dzień dobry. W tym filmie zobaczysz, jak w prosty sposób podpisać umowę na usługi windykacyjne. Gotowy? Zaczynajmy. Wejdź na stronę Pactus.eu i zaloguj się do panelu klienta. Aby to zrobić, kliknij przycisk w prawym górnym rogu ekranu, a następnie zaloguj się przy użyciu Trans ID. Jeśli go nie masz, kliknij przycisk Uzyskaj Trans ID i postępuj zgodnie z instrukcjami. Kliknij na swoje imię i nazwisko, a następnie wybierz zakładkę umowy. Kliknij przycisk Podpisz umowę. Sprawdź, czy dane Twojej firmy są poprawne. Uzupełnij numer telefonu oraz adres e-mail, a następnie zaznacz wymagane zgody. Pobierz i przeczytaj umowę, a następnie zaznacz oświadczenie o zapoznaniu się i akceptacji jej warunków. W celu weryfikacji i podpisania umowy wykonaj przelew w wysokości 1 zł z konta firmowego. Jeżeli skorzystasz z innego konta, nie będziemy mogli zaakceptować Twojej umowy. Przelaną złotówkę zwrócimy Ci na konto. Pobierz pełnomocnictwo, podpisz je czytelnie, zgodnie ze wzorem na zdjęciu i dołącz skan w panelu lub odeślij na adres mailowy umowy@pactus.eu. Gratulacje! Podpisałeś umowę windykacyjną. Jeśli masz jakieś pytania, skontaktuj się z nami. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do korzystania z usług Pactus.eu.